Cześć, witamy na kanale Husator, z tej strony Arek. Dzisiaj bardzo ciekawy materiał, ponieważ zlecił nam klient zakup Junaka M16. Raczej inaczej zaoferowaliśmy swoje usługi, które chcieliśmy dzisiaj Wam nagrać, pokazać, że taka opcja jest możliwa, że jak macie w pobliżu powiedzmy naszego salonu to 200 km max, jakiś fajny motocykl i chcecie, żebyście go kupili przez nas, zrobili pełną modyfikację, jak tutaj kolega, to dzwońcie do nas, my ten pojazd pojedziemy zobaczyć, pojazd wtedy zakupimy na siebie, dogadamy się co do później przelewu za ten motocykl, my to wieziemy do naszej firmy, robimy modyfikację i wtedy dostarczamy. Na pewno wtedy macie taniej transport, bo my wyliczymy tylko transport do samego salonu i serwisu oraz jakaś tam marża, która powstanie na przykład z wynegocjowania ceny. No i resztę potem robimy już modyfikację w serwisie. Więc mam nadzieję, że filmik będzie się podobał. Zapraszam do oglądania. Szybka traska, Opole, Wrocław i jesteśmy na pięknym osiedlu, a za mną stoi już przykryty Junak M16. Ja już dzwonię do klienta, że jestem na miejscu. Zaraz będziemy oglądać, sprawdzać. Dostanie informację przyszły właściciel, co to jest za pojazd, czy warto go zakupić. Później będziemy podpisywać umowy, mam nadzieję, i będziemy go kupywać, a dodatkowo później, jak już będę pokazywał Wam ten motocykl, opowiem, na co zwrócić uwagę przy zakupie, w tym przypadku Junaka M16. Jesteśmy już na podwórku. Ja już wcześniej pozwoliłem sobie ściągnąć siedzenie, dojść do lewej pokrywy po to, żeby potwierdzić, czy mamy do czynienia z modelem 221, ale Euro 5, ale model MT-0502, czy to jest już MT-0503, bo to jest najczęstsze pytanie. Na chwilę obecną tego modułu, gdzie tutaj pisze MT-05.03, nie możemy na razie edytować, ale jesteśmy w trakcie działania. Jak już chcemy motocykl kupić, tutaj mamy wersję niesamowitą, 15 km przejechane, pojazd był przekazany w prezencie. Swoją drogą chciałbym otrzymać taki prezent jak tutaj pan. To jest Junak M16. Praktycznie to jest stan salonowy. Najważniejsze, żebyśmy sprawdzali łożysko główki ramy. Tutaj pojazd akurat bardzo długo stał, więc głównie sprawdzamy na elementy metalowe, czy nie ma jakiejś większej ilości rdzy, czy układ wydechowy jak wygląda. Tutaj jak widzimy, on jeszcze nie był przepalony.
akumulator, jak wyglądają tarcze hamulcowe, jak wyglądają klocki hamulcowe. Sprawdzamy zawieszenie. Łożysko sprawdzamy, wyprostując motocykl i staramy się zobaczyć, czy kierownica w miarę normalnie chodzi, czy się nie blokuje. Tutaj wygląda ok. Sprawdzamy również łożysko główki ramy razem z zawieszeniem, czy nie ma po prostu tutaj luzów, dociskając mocno. Tutaj wszystko jest skręcone, nie ma żadnych luzów. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Oglądamy motocykl z każdej strony, tak jak mówiłem, czy na felgach nie ma żadnej rdzy, jak wyglądają tutaj te elementy plastikowe, jak wygląda tutaj silnik, czy chłodnica nie ma jakichś uszkodzeń. Mamy bardzo fajny egzemplarz. Niestety nie chcę odpalić, więc ja zaraz będę skręcał motocykl z powrotem. Sprawdzamy również, <coughs> jak wygląda olej. Oczywiście na wyprostowanym. Ja teraz odkręcę Wam. Czy nie ma po prostu na bagnecie jakiejś wody, czy jest to wszystko w miarę zadbane. Tutaj wygląda naprawdę fajnie. No, salonowy stan. Cieszę się bardzo. Myślę, że klient dostanie świetną informację, że motocykl jest godny polecenia. I jesteśmy już praktycznie na finiszu transakcji. Podpisaliśmy umowy, zaraz będzie robiony od nas przelew. Z tego względu, że my ten motocykl kupujemy na siebie, tak żeby klienci, właściciele mieli pewność, że to idzie od firmy, nie od osoby prywatnej, tak naprawdę bez wychodzenia z domu. Za naszym pośrednictwem kupujecie motocykl. Zaraz go już ładuję. Mam nadzieję, że akurat pan nagra mnie, jak my to ładujemy, do jakiego samochodu, jak to zabezpieczamy. No i myślę, że jutro już będziemy się widzieć z nowym właścicielem i się ucieszy, jaki motocykl zakupiliśmy. Dodam tylko, że taka usługa będzie kosztowała 500 zł netto. To jest jakby niezależnie od tego, jaką cenę wynegocjujemy. Będzie nam zależało na tym, żeby ta cena była dla Was jak najniższa. Tutaj akurat ta cena była już tak niska, a motocykl tak dobry, że pan nie chciał nawet złotówki zejść, się nie dziwię. Więc tak to wygląda w praktyce. Dzwońcie. Nie musi być to Junak, może być to Romet, może być to motocykl większy, mniejszy, różne marki, Ducati, Honda, Yamaha. Te 500 zł uważam, że jest warte uwagi. W momencie, kiedy pojazdu nie kupujemy, to tylko i wyłącznie płacicie za usługę transportową, liczące od miejsca, gdzie ja muszę pojechać, do miejsca docelowego i powrót. A przeważnie jest tak, że dzwonicie do nas z daleka, a motocykl jest na przykład na południu, bo tu jest tego naprawdę więcej, więc Wam to i tak się opłaca. Nie będziecie musieli wyjeżdżać cały dzień w plecy, pieniążki na paliwo też będą kosztowały dużo. No i tutaj będzie się Wam to na pewno opłacało. Ja dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że to się Wam podobało i taka opcja, taka usługa będzie często wykorzystywana przez Was, bo to jest na pewno pewne kupowanie, sprawdzone kupowanie. My na miejscu możemy to jeszcze sprawdzić. W momencie, kiedy to przyjeżdża do serwisu, również to jeszcze diagnozujemy, sprawdzamy, więc macie pewny motocykl, kupujecie później to już na fakturkę VAT marża od nas i macie pewność, macie prawa, macie rękojmie, macie gwarancję, więc naprawdę polecam serdecznie jeszcze raz korzystać z naszych usług. Ładujemy sprzęt, bo jest naprawdę świetny. I tak mamy motocykl zabezpieczony, wystarczą nam dwa pasy za dolną półkę amortyzatorów przednich. Ładujemy, już jest załadowany, zamykamy busa i jedziemy.